Bałkańskie rytmy, polska moc. I hit Bałkanica śpiewała latem cała Polska. Po odejściu z zespołu Pawła Kukiza nie poddali się i postawili na bułgarską krew. Do Piersi dołączył Adam Asanov. Przez wiele lat fan zespołu, teraz jego wokalista. Czy uda mu się zastąpić Pawła Kukiza? A może wcale nie chce tego robić? W programie Bliżej Gwiazd porozmawiam z Adamem Asanovem z zespołu Piersi.
Adam Asanov, witam cię serdecznie, wokalista zespołu Piersi.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Adam, piosenka Bałkanica, tegoroczny hit absolutny lata. Czy spodziewałeś się, czy spodziewaliście się aż takiego sukcesu?
Nikt się nie spodziewał. To jest, mówię, wielkie szczęście i jedna w ogóle wielka zagadka, jak to się stało, także
No ale nie masz swoich jakichś przypuszczeń, dlaczego akurat ta piosenka takie zamieszanie zrobiła na rynku?
nie mam pojęcia. No szczerze to nie mam pojęcia. Nie wiem, znaczy najlepszym wyznacznikiem są komentarze pod popularnym portalem społecznościowym, tam gdzie można oglądać teledyski. I myślę, że tam ludzie wyrażają swoje opinie, to co im się podoba lub co się nie podoba w piosence. I tam chyba można z tych wypowiedzi wywnioskować, dlaczego ta piosenka tak spodobała się Polakom, znaczy nie tylko Polakom, bo są wpisy również z zagranicy i nie od Polonii, tylko od przedstawicieli innych <laughs> narodowości, innych krajów. I myślę, że za Polakom, dlatego tak mi się wydaje przynajmniej, tworzę teraz opinię na podstawie przeczytanych komentarzy, że Polakom za lekkość tematu, że nie jest to piosenka o nieszczęśliwej miłości, jakiej jest wiele w naszym kraju, za lekkość chyba tekstu, który bardzo szybko Polacy przyswoili, szczególnie refren. No i za tą bałkańską motorykę i za tą melodyjność. Tak mi się wydaje, no ale mówię, tak ogromnej ilości wejść, tak ogromnego sukcesu tej piosenki, to nikt z zespołu się nie spodziewał.
Trafiliście w punkt, trafiliście w to dokładnie zapotrzebowanie, które właśnie się pojawiło teraz, na taką lekką, przyjemną muzykę do zabawy, do tańca.
Myślisz, że tego teraz oczekują współcześni słuchacze muzyki?
Znaczy to jest tak, że ja nie wiem, czy trafiliśmy w punkt, dlatego że jak wiadomo są również inni wykonawcy, inni artyści, którzy mają o wiele większe osiągnięcia, jeśli chodzi o w dziedzinie wejść na swój kanał czy na swoje teledyski.
Mhm.
Także nie wiem, co oznacza trafić w punkt czy w gusta Polaków. Natomiast tutaj jest warte podkreślenia to, że jakby piosenka Bałkanica, utwór Bałkanica znalazł się na płycie Piersi Przyjaciele 2.
Zaraz ją pokażę, znaczy pokażę ją teraz, ale zaraz będziemy o niej więcej jeszcze mówić.
Tak jest. Mhm. Natomiast także była pełna tego świadomość, że na płycie nie jest, jest 17 utworów, ale nie są to same Bałkanice, bo jak ktoś śledził historię zespołu Piersi, to charakteryzował się różną stylistyką i dużo było też muzyki gitarowej i tak jest też na tej płycie.
Mhm.
Mówię, no, Bałkanica się znalazła przez to, że jakby koledzy z zespołu chcieli tutaj podkreślić moją przynależność już do tego zespołu, przez co też moje pochodzenie, bo to jest właśnie półbałkańskie.
Mhm. Mhm. Bo twój tata jest Bułgarem, tak? Mama Polką.
Tak, mama Polka, tato tak, tato był Bułgarem. I myślę, dlatego powstał ten utwór, że koledzy po prostu pozwolili na taki eksperyment.
Mhm. Pozwolili, żebyś to ty pokazał siebie, pokazał swoją osobowość, swoje emocje, bo napisałeś też tekst, który właśnie, tak jak już powiedziałeś, bardzo przypadł do gustu słuchaczom.
Tak, tak mi się wydaje. Tak.
Ale mnie zastanawia, bo to jest kobiety, wino, taniec, śpiew. Adam, ty masz dwoje dzieci i żonę.
No to w tym kobiety też, żona i córka.
Aha, aha, masz córkę, bo nie wiedziałam właśnie jaką.
No to są kobiety, prawda? Nie no, mam córeczkę i kobiety, wino, taniec, śpiew, dlatego że to chyba jest też, ja mówię, pomijam kwestię małżeństwa, bo oczywiście, że trzeba być grzeczny w tym małżeństwie, to bez dwóch zdań.
Mhm. I ty grzeczny jesteś.
Natomiast bardzo. Natomiast kwestia jest taka, że to jest chyba też w naturze zarówno Słowian, jak i ludzi pochodzących z Bałkan, że zresztą chyba w tańcu z kobietą nie ma nic złego, prawda?
Mhm. Nie no, pewnie, że nie.
Także
Jedno drugiemu nie przeczy absolutnie, można to pogodzić.
tak też sądzę, że, a mówię, jak wiadomo, no, kobiety piękne są, więc lepiej się tańczy z kobietami niż z mężczyznami, no to <laughs> dlatego kobiety, wino, taniec i śpiew, no.
Rozumiem. Na tą płytę zaprosiliście wielu wspaniałych muzyków. Jak często podkreślacie, waszych przyjaciół. Pewnie nie trzeba było ich specjalnie namawiać do tego, żeby wzięli udział w tym projekcie.
Czy tu akurat na to pytanie to powinien odpowiedzieć dziadek, czyli współzałożyciel zespołu Piersi, który w zespole jest od początku i wspólnie z kolegami wspólnie z kolegami postanowili, czy wpadli na taki pomysł, żeby nagrać taką płytę Piersi Przyjaciele 2, bo jedynka już w 94 roku się ukazała, ale przechodzimy do Piersi Przyjaciele 2. Wpadli na taki pomysł, więc ja tylko mogę jakby opowiedzieć historię usłyszaną i od połowy, że tak powiem, przyjaciół przeżytą również z chłopakami z zespołu, no i z tymi właśnie wielkimi artystami, więc koledzy z zespołu wpadli na taki pomysł, żeby jakby dalej prowadzić działalność pod szyldem Piersi, żeby zaprosić swoich przyjaciół i to nie nazwiska z pierwszych stron gazet, tak jak, nie wiem, Łukasz, Paweł Golcowie, czy JJ z Big Cyca i tam wielu innych, to zaraz będziemy wymieniać, tylko po prostu przyjaciół, z którymi mieli coś do czynienia, z którymi grali, tak.
Mhm. Z którymi dobrze im się pracowało wcześniej.
Tak, Łukasz i Paweł Golcowie przez kilka sezonów, przez kilka lat grali w zespole Piersi w sekcji dętej.
Mhm.
Nagrywali płyty z nimi, więc tutaj jakby z tego, co się dowiedziałem, to rzeczywiście tak było. Jeden telefon i chłopcy: nie ma sprawy, nie ma sprawy, Marecku, dziadecku, trąbecki nagramy, nie ma sprawy. Więc tak, od razu się zgodzili.
Przyjeżdżamy.
Z Andrzejem Nowakiem, no raz, że Andrzej jest z Opola, a większość składu z Opola zespołu Piersi też jest, czy była. Więc Andrzej Nowak również towarzyszył wielokrotnie, spotykali się na trasach koncertowych, stąd też telefon do Andrzeja i stąd, że pojawiła się bardzo fajna piosenka o tematyce motorowej, a Andrzej jest
Mhm. Fanem.
fanem motorów, gitar i
Mhm. Pięknych kobiet.
kobiet też, ale i psów. Ale i psów takich groźnych, złych psów, o.
Mhm.
Tak to mogę powiedzieć, bo zresztą założył taki zespół Złe Psy.
Mhm.
Z Rafał Jezierski, Jezioro, to jest gość wyjątkowy i tu akurat byłem, jak Rafał przyjechał ze Szwajcarii. No przecież Rafał z dziadkiem i z Pawłem zakładali zespół Piersi w 84 roku.
Mhm. A ty od początku byłeś ich wielkim fanem. Wychowałeś się, wyrosłeś na tej muzyce.
Tak, to prawda. Tak, ja zawsze słuchałem, najbardziej mi się, i to mogę powiedzieć śmiało, bo różnej muzyki słuchałem i naprawdę zaczynałem od jakichś Helloweenów, Metalliki, od jakichś tam Suicidal Tendencies poprzez Defa, ale mówię, jak usłyszałem Piersi, to się zakochałem w tym zespole. Tak samo mówię, bardzo lubię też zespół Big Cyc i na tych dwóch zespołach praktycznie się wychowałem.
Mhm. Jak to się stało? Jak odebrałeś tą propozycję? Bo czy to padła propozycja właśnie, żeby no nagle z fana, no to masz już od wielu lat swój własny zespół.
Wiem, a mogę dokończyć tylko gości, bo się obrażą.
Dobra, dobrze, okej, dobrze, chcesz wszystkich wymienić.
Znaczy nie chcę, żeby po prostu, żeby było tak.
Dobrze, proszę cię.
Chciałbym. Właśnie o Big Cycu, JJ z Big Cyca zaśpiewał piosenkę, Trebunie Tutki również, które współpracowały, czy na planie filmowym z zespołem Piersi, czy też koncertowały, Trebunie Tutki koncertowały z zespołem Piersi.
Mhm. Mhm.
I kogo jeszcze nie wymieniłem? Wszystkich?
Wszystkich oprócz siebie? Nie wiem, chyba wszystkich.
No ja też no, miałem być gościem przez
JJ, Golcowie, Trybuni, Jędrzejak, Lipnicki, Tomek Lipnicki.
Tomek Lipa, przepraszam.
Mhm.
No i Tomek Lipa no też jakby od wielu lat się znają chłopcy i też były jakieś wspólne koncerty, więc tu też nie było problemu. Zresztą to jest warte podkreślenia, tak samo jak Krzysiek Trybunia Tutka napisał tekst do piosenki, tak zrobił też i Tomek Lipnicki, napisał piękny tekst do utworu pod tytułem Meksykańska Fala.
Mhm.
I co jest warte podkreślenia, na tej płycie są wszystkie utwory skomponowane przez zespół Piersi.
Pokażę jeszcze raz to.
Tak, nie ma żadnego, bo w przypadku Piersi Przyjacielem z 94 roku to są covery.
Mhm.
Covery artystów tam grających w latach 60., 70., taka muzyka lat 60., 70.
Mhm.
Natomiast tu jest 17 autorskich kompozycji w wydaniu takim fizycznym na krążku i 19 w wydaniu cyfrowym. Także
Jak wam się pracowało nad tym? Jak połączenie tak wielu fantastycznych muzyków przy jednym projekcie to chyba nie zawsze jest łatwe.
to znaczy tutaj było przynajmniej od tego momentu, kiedy ja byłem bardzo radośnie i nie no, fantastycznie.
Działo się, była zabawa.
Była cały czas. Powiem, bo to jest naprawdę z uśmiechem na twarzy, bezproblemowo, chociaż mówię, trochę to trwało, bo nagrania tej płyty zajęły 9 miesięcy, czyli taka piękna ciąża, nie?
Mhm. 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 No ładne się z tego dziecko urodziło.
Piękna, no, piękna, no to fajnie, że tak pani twierdzi, że Kasia, fajnie, Kasiu, że tak twierdzi, że...
Kasia. <laughs> Tak twierdzę.
Ale nie no, starali się chłopcy, zresztą ja też się bardzo starałem, naprawdę, żeby tak dopieścić tę płytę i tutaj też podziękowania i dla naszych partnerów, i dla firmy, która też się starała, prawda, żeby ładna okładka była, żeby dla Michała Graczyka, który narysował piękne satyryczne rysunki, które są zawarte w książeczce, w tej płycie.
Mhm.
Także naprawdę wszyscy się tutaj mocno, mocno starali, żeby...
Postarali. I ty też musiałeś się pewnie postarać podwójnie albo nawet więcej dać z siebie, bo jednak ta presja, że zastępujesz legendę polskiej muzyki w zespole, no musiała troszeczkę gdzieś na ciebie wpłynąć, że miałeś takie poczucie, że no, albo wóz, albo przewóz, albo nam się uda i trafimy, no albo nie będzie łatwo.
Znaczy, jak wielokrotnie <laughs> mówiłem, że na początku w ogóle byłem tak zszokowany propozycją, bo tym akurat, że chłopcy zadzwonili, żebym zaśpiewał 3 piosenki, taki był początkowy zamiar, to okej, znaczy bardzo się ucieszyłem, bardzo wielkie wyróżnienie i w ogóle byłem happy strasznie i radość nie pozwoliła mi trzeźwo myśleć, ale jak już zacząłem trzeźwo myśleć, to przyjechałem, zaśpiewałem, ale później ta propozycja po prostu to mnie z nóg ścięła, bo ja powiedziałem, że absolutnie to się w życiu nie uda.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, Pawła się nie da zastąpić, bo zresztą ja jestem jego wielkim fanem i w ogóle Na wieść o odejściu, postanowiłem zresztą to nawet na którymś z koncertów, na którym byłem, Paweł powiedział mi osobiście, że ma taki zamiar, to po prostu aż zmroziło mi krew w żyłach. Ja mówię, nie wyobrażałem sobie. Natomiast, no mówię, już nie będę się rozpowiadał, dlaczego. Mówię, głównym czynnikiem to było to, że to są moi przyjaciele i tak naprawdę tak sobie pomyślałem, że przyjaciół się w biedzie nie zostawia. A ja jako ja mówię, co ja mogę stracić? No w zasadzie mało, prawda? A zyskać mogę tylko tyle, że ja nie chciałem, żeby ta nazwa Piersi, która była dla mnie tak istotna, tak ważna, no, towarzyszyła mi przez całe młodzieńcze życie, więc naprawdę jestem z nią związany bardzo emocjonalnie. Ja nie chciałem, żeby po prostu ona zginęła nagle, po prostu przestała istnieć, bo no nie wyobrażałem sobie tego. I taką decyzję chłopcy podjęli, a ja po naprawdę bardzo długich przemyśleniach stwierdziłem, że można spróbować z tym, że ja od razu mówię. Ja nigdy w życiu nie zastąpię Pawła, bo to jest nie do zrobienia. To jest, mówię, wielki artysta, wielki poeta, więc no ciężko, w ogóle nie ma takiej możliwości.
Mhm.
Ja jestem innym człowiekiem, ale wychowanym na piersiach, także to już jest plus.
Mhm.
I będę się po prostu starał, o ile ta fantastyczna przygoda będzie trwała, żeby zespół nie stracił tego ducha swojej właśnie, nie stracił swojego podejścia satyrycznego, ironicznego, też tego klimatu właśnie.
Takiego klimatu też, prawda? Mhm.
A czy się uda, czy się nie uda, to już mówię, ocenią słuchacze i fani.
Mhm.
Jeżeli zostaną przy zespole, to no mówię, no super, będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.